Zobaczcie, dostałem dwadzieścia sadzonek malin. Posadzone są w odległości około pół metra jedna od drugiej. Ogrodzone jest z tamtej strony siatką, żeby nie dostały się żadne psy, jakieś zwierzęta inne obce, żeby tu nic mi nie poniszczyły. O, tam jedna jakaś taka samotna rośnie. A teraz zobaczmy. Przybliżę, zobaczcie, jakie już mają pąki zielone. O, tam też. O. One rosły w takim miejscu, ja już próbowałem tych malin. Rosły tylko za bardzo gęsto. To, co widzicie tutaj, wszystko jest posadzone w tak w odpowiedniej jakiejś tak odległości. One rosły na kupie, można powiedzieć, na jednym metrze kwadratowym. To dla tych malin było za gęsto. One, jak przychodziło lato, to po prostu brakowało im wody. One y, zaczynały schnąć. No a tutaj u mnie na pewno będą miały dobrze. O, tu jeszcze są. Zobaczcie, o, o tutaj są krzaczki, tu, tu. O. Także ogrodzone jest tutaj teraz siatką. Siatka jest z odzysku, także nie patrzcie na to u góry. To jeszcze będzie ładnie popoprawiane, poobcinane góra. Dół siatki jest wpuszczony w ziemię. O, tutaj też jeszcze będą malinki. Także ich będzie tutaj około jeszcze sześćdziesięciu krzaczków, takich ładnych. No zobaczcie po tych, jak to się mówi, pędach starych. Ktoś to przyciął, ale przyciął źle. No bo według mnie to powinno się pięć centymetrów nad ziemią przyciąć, a nie przyciąć tak nie wiadomo jak. No i no dobra, jak przycięte, tak przycięte. Ale zobaczymy, zostawimy to na razie, niech się, jak to się mówi, ukorzenią i te pędy nowe niech puszczą dłuższe, będą dłuższe i wtedy, o tutaj ten jeden krzak to nawet już ma u góry no pączki. No a tutaj są moje stare maliny, ten kto nie oglądał. No stare, ale też już mają pędy, no młode i pąki na tych pędach starych.
No także będę miał tych krzaków w tym roku, myślę, już ponad sto. W tamtym roku ktoś mi mówił, a ty najesz się malin, a ja mówię, ja mogę malin dziennie zjeść ze dwa pudełeczka, także a gdzie tu mówić, żebym sobie zrobił jakiś soków. Myślę, że teraz już powinno wystarczyć. Jak teraz będę miał tu sześćdziesiąt, tam jest koło sześćdziesięciu, no sto dwadzieścia krzaków to już jak dobrze zaowocują te pędy, które rosną od ziemi, no to będzie dużo w tym roku już malinek. Także dziękuję za oglądanie, za udostępnianie i zapraszam na kolejne filmiki.